Nasza planeta jest niesamowitym miejscem wypełnionym masą zdumiewających i zarazem przerażających zjawisk naturalnych. Dziś, gdy dostęp do internetu pozwala dzielić się najpiękniejszymi zdjęciami natury z różnych zakątków świata, coraz trudniej jest nas zaskoczyć. Jednak różnorodność przyrody jest tak wielka, że ona chyba nigdy nie przestanie tego robić. Jesteś na kanale Atlas i w tym wideo dowiesz się o niesamowitych zjawiskach tworzonych przez naturę. Piorun kulisty. To rzadkie zjawisko naturalne objawia się zwykle pod postacią świecącej i poruszającej się w powietrzu kuli, podobnej do kuli plazmy. Istnieją setki teorii wyjaśniających to zjawisko, ale żadna z nich nie zyskała całkowitego uznania w środowisku naukowym. Powszechnie uważa się, że piorun kulisty jest zjawiskiem pochodzenia elektrycznego, co oznaczać może, że jest to szczególny rodzaj pioruna, który może istnieć przez pewien czas i może poruszać się po nieprzewidywalnej trajektorii. Wielu świadków twierdzi, że potrafi nawet przejść przez przedmioty i ściany. Najczęściej piorun kulisty obserwowano podczas burzy w barwach bieli, żółci lub też bladoniebieskich. Pomimo licznych wideo na temat tego zjawiska, na razie istnieją tylko niektóre hipotezy dotyczące powstawania pioruna kulistego. Niestety do tej pory nie ma żadnych wiarygodnych fizycznych wyjaśnień tego zjawiska. Krwawy deszcz. W dwa tysiące pierwszym roku na terytorium indyjskiego stanu Kerala przez dwa miesiące padał czerwony lub jak jeszcze go nazywają krwawy deszcz. Początkowo twierdzono, że czerwony kolor deszczu był spowodowany opadami związanymi z wybuchem meteorytu w atmosferze, ale później naukowcy stwierdzili, że deszcze były zabarwione od szeroko rozpowszechnionych w tym obszarze zarodników alg, często będących symbiontami porostów. Istnieje teoria, że tornado wodne wessało z wody zarodniki czerwonych alg, a kiedy zmieszały się ze zwykłą wodą deszczową, krople czerwieni zaczęły spadać na ziemię. Co jest jeszcze bardziej ciekawe, historia zna nawet przypadki, gdy wraz z deszczem z nieba spadły nawet zwierzęta. Najczęściej takie deszcze składają się z ryb lub żab, chociaż opisano również przypadki, kiedy ptaki spadały razem z deszczem. Niekiedy deszcze zwierząt osiągają taką siłę, że zwierzęta fragmentami spadają na ziemię. Prawdopodobnie silny wiatr lub tornado unosi zwierzęta z ziemi, wody lub gałęzi drzew długo w swoim powietrznym wirze, a po pewnym czasie wyrzuca na ziemię. Wieczna burza. W większości miejsc na ziemi pioruny i błyskawice występują rzadko, ale w Wenezueli wszystko jest zupełnie inne. Tutaj wyładowania atmosferyczne trwają od stu czterdziestu do stu sześćdziesięciu dni w roku, przez około dziesięć godzin dziennie. Błyskawice nad Catatumbo powstają nad miejscem, gdzie rzeka Catatumbo wpada do jeziora Maracaibo na wysokości około pięciu kilometrów bez towarzyszących temu dźwięków. Błyski są widoczne w odległości do czterystu kilometrów.
Były one nawet wykorzystywane do nawigacji, dlatego zjawisko to znane jest również jako latarnia morska Maracaibo. Powodem pojawiania się błyskawic jest to, że wiatry przychodzące ze strony And powodują burze, a rzeka Catatumbo przepływa przez duże mokradła, które uwalniają metan do atmosfery, zasilając tym samym wyładowania atmosferyczne. Uważa się, że wyładowania atmosferyczne nad Catatumbo są największym pojedynczym generatorem ozonu na Ziemi. Brinicle. Na biegunach, gdzie występują lodowe, solankowe stalaktyty, mróz sięga z powierzchni na dno oceanu. Zamrażają wszystko, co nie zdoła przed nimi uciec. To właśnie brinicle lub jak go też nazywają, lodowy stalaktyt. Tylko że to nie jest lód. Brinicle to strumień wyjątkowo zimnej, nasyconej solanki. Ten cud powstaje w rezultacie spływania bardzo zimnego strumienia wody do morza. Temperatura wody pod lodem wynosi około minus dwóch stopni Celsjusza. Lód jest znacznie zimniejszy, jego temperatura może osiągnąć minus dwadzieścia stopni Celsjusza. Gdy woda na powierzchni ochładza się i zamienia w lód, sól znajdująca się w nowo powstałej warstwie lodu jest wypychana z kanałów solankowych powłoki lodowej, a ponieważ jest ona mocno zasolona, przez co gęstsza od wody, zaczyna tonąć. W ten sposób solanka zmienia się w opadający w kierunku morskiego dna pióropusz. Jednak ze względu na ekstremalne zimno, solanka wypychana przez lód zamraża wodę morską, z którą wchodzi w kontakt. W ten sposób tworzy się delikatna lodowa rurka otoczona słonym pióropuszem. Kiedy rozgwiazda lub ryba zetkną się z tym zjawiskiem, zamarzają lub ulegają poważnym skaleczeniom. Zwierzęta zostają uwięzione w fantastycznych kryształach lodu, wyglądających jak szklane płaty. Krwawiący lodowiec. To dziwne, a jednocześnie przerażające zjawisko naturalne można zaobserwować w Dolinie Taylor na wschodniej części Antarktydy. Krwawo-czerwony strumień płynie bezpośrednio z lodowca, co wydaje się dziwne w tak surowych warunkach. Rzecz w tym, że zasolenie wypływającej wody jest czterokrotnie wyższe niż w oceanie, więc woda nie zamarza nawet w temperaturze minus dziesięć stopni, a czerwony kolor wody wynika z wysokiego stężenia żelaza w wodzie wypływającej ze zbiornika ukrytego pod lodem. To jezioro miliony lat temu było pokryte warstwą lodu, który uwięził żyjące w nim organizmy w naturalnej kapsule czasu. Próbki wody z krwawego wodospadu zawierały co najmniej siedemnaście różnych rodzajów drobnoustrojów i prawie wcale nie zawierały tlenu. Są to autotrofy, organizmy syntetyzujące substancje organiczne z nieorganicznych. Nauczyły się, jak uzyskiwać energię potrzebną do życia poprzez przywracanie siarczanów rozpuszczonych w wodzie do siarczynów, a następnie ich utlenianie przez jony żelaza wchodzące do wody z dna gleby. Ten proces metaboliczny nigdy wcześniej nie był obserwowany w naturze i pozwala naukowcom wysnuć hipotezę, że życie na Marsie może jednak istnieć.
Bioluminescencja. Zdolność żywych organizmów do emitowania światła jest zjawiskiem, które bez wątpienia jest jednym z najbardziej spektakularnych na świecie. W naturze istnieje wiele różnych układów bioluminescencyjnych, które niezależnie rozwinęły się u bakterii, grzybów, jelit i stawonogów. Jednym z najbardziej ekscytujących zjawisk są świecące fale. Unikalny blask jest wynikiem wpływu stresującej sytuacji na fitoplankton bioluminescencyjny. Pod wpływem fal przybrzeżnych glony zaczynają świecić, nadając falom elektryczny niebieski kolor. Wygląda to niesamowicie. Należy jednak podziwiać ten spektakl z brzegu, ponieważ bioluminescencyjny plankton wypuszcza toksyczne odpady do wody, co powoduje pewien dyskomfort podczas pływania. Drzewa kokony. Patrząc na te drzewa można pomyśleć, że to po prostu kadry z jakiegoś horroru, ale tak naprawdę krajobraz ten powstał w Pakistanie w rezultacie poważnej powodzi. Miliony pająków spinały się na drzewa, by uciec przed powodzią. W rezultacie drzewa zostały całkowicie pokryte białą, lepką siatką, jak szron. Ale nawet taki horror ma swoje plusy. Owady pozbyły się w regionie prawie wszystkich komarów, nosicieli malarii. Pełzające kamienie. Niesamowita akcja rozgrywa się w Dolinie Śmierci. Ogromne głazy pełzają po dnie jeziora Racetrack Playa jak żywe. Czasami przewracają się na bok, a czasem niespokojne kamienie rysują nawet trudne i niezwykłe linie, przewracając się w trakcie ruchu. Od kilkudziesięciu lat naukowcy usilnie starali się dowiedzieć, co się tam dzieje, ale dopiero w dwa tysiące czternastym roku opublikowano pracę, której autorzy opisują mechanizm ruchu kamieni. Powodem tego ruchu były duże, ale i cienkie od trzech do sześciu milimetrów odcinki lodu powstałe po zamarznięciu w poprzednie mroźne noce. Ten pływający lód, porywany przez wiatr i prąd, transportował kamienie z prędkością od dwóch do pięciu metrów na minutę. Niebieska lawa. To zapierające dech w piersiach zjawisko naturalne, niebieska lawa spływająca z indonezyjskiego wulkanu Ijen można znaleźć na wyspie Jawa. Cały ten niesamowity widok z pewnością wygląda pięknie, ale warto być ostrożnym, kiedy oglądamy go z bliska. To miejsce wydziela trujące gazy, więc przebywanie tutaj przez długi czas bez maski przeciwgazowej jest całkiem niebezpieczne. W kalderze wulkanu znajduje się jezioro siarkowe. Jest to największe znane jezioro kwasu siarkowego na świecie. W miejscu erupcji wybuchający gazowy dwutlenek siarki o temperaturze sześciuset stopni Celsjusza ulega zapłonowi, gdy wchodzi w interakcję z powietrzem. To właśnie on tworzy niebieski płomień, który może wzrosnąć do pięciu metrów wysokości.
Następnie część gazu skrapla się w postaci ciekłej siarki, która pali się jasnym niebieskim ogniem, spływającym po zboczu wulkanu prawie jak lawa. Wulkan Ijen jest bardzo popularny wśród turystów. Turyści przyjeżdżają odwiedzić krater wulkanu, jezioro siarkowe i zobaczyć tradycyjny proces wydobywania siarki. Lokalni mieszkańcy wydobywają siarkę codziennie i w dodatku zwykle robią to bez jakichkolwiek środków ochronnych, co jest bardzo niebezpieczne. Schodzą oni do jeziora, wydobywają siarkę, a następnie przekraczają krater i niosą siarkę do wiosek, gdzie otrzymują pieniądze w zależności od jej wagi. Droga tam i z powrotem zajmuje około trzech godzin. W czasie takiej jednej drogi przenoszą od siedemdziesięciu do osiemdziesięciu kilogramów siarki. Cena jednego kilograma to tysiąc rupii indonezyjskich. To około pięciu dolarów za jedno przejście. Ich dzienna norma to dwa przejścia. Trzeba przyznać, że to ciężka praca. Dzięki za oglądanie.